Dzień dobry, witam Państwa. Zygmunt Chajzer, jesteśmy na planie kolejnej reklamy Playa. Razem ze mną na planie jest oczywiście Basia i jest Maciek, są profesjonalistami, pracuje się z nimi super. Za chwileczkę dobiegniemy do końca tych zdjęć, a efekt już niedługo zobaczą Państwo nie tylko w telewizji. Reklama jest o połączeniu płatności. Jeśli mają Państwo w domu telefon stacjonarny i komórkowy i płacą Państwo osobno, to są naprawdę czasami bardzo duże sumy, a wystarczy to połączyć, przenieść do Playa, połączyć i wtedy nagle okazuje się, że miesięcznie jest 35 zł. Tę reklamę koniecznie muszą Państwo zobaczyć. Dynamika, dowcip i to, co najważniejsze, to są oszczędności, które Państwo będą mieli w swoim budżecie.